Bardzo nie lubię jakichś analiz, wróżenia z fusów, prognoz, bo na swojej strategii M15 H1 tylko i wyłącznie reaguję na ruch ceny i na to, co mi wskaźniki mówią. Niemniej jednak lubię popatrzeć sobie czasami na wyższe timeframe'y, no i na najbliższe parę dni, najbliższy tydzień wyznaczyć sobie jakiś potencjał bez ukierunkowywania się specjalnie na jakieś konkretne poziomy. I chciałem z Wami się także podzielić taką małą rozkminą. Otóż po tym tutaj wzroście, jaki nastąpił, później <laughs> nastąpiła korekta. I teraz tak, ta korekta wystąpiła w znaczące poziomy, bo zobaczmy 50, o, te poziomy, 50 niepotrzebne. Cena zjechała w okolice 78,6, przy którym konsolidowała, uderzyła raz w 88,6, po czym już mamy ładne wyjście ceny w górę, jakby kontynuacja dalszych wzrostów. No ale do jakiego poziomu ten rajd dolara może wystąpić w najbliższych dniach? Ja jestem nieprzekonany co do tego rajdu, bo jeśli poprowadzimy sobie prostą siatkę FIBO, o, co się dzieje? No okej, niech pasuje. To mamy 38,20. Więc według mnie jest to dość ładny poziom, z którego coś będzie rynek próbował urwać z dolara i tym samym nie sądzę, żeby mieli siłę na uderzenie bezpośrednio w 50%. Istnieje jakieś prawdopodobieństwo, ale wydaje mi się, że tutaj stąd będą chcieli troszeczkę uciąć z tego torta i skrócić dolara. Tym bardziej, że koresponduje to z tym, co mówi nam indeks euro. A indeks euro, ok, zanim to FIBO, to popatrzmy na miesięczny wykres.
No bardzo, bardzo ciekawa strefa na indeksie euro, no bo całe wzrosty zostały zjedzone i dosłownie mamy miesiąc, miesiąc. Miesiąc wszedł w miesiąc i teraz no jest to taka strefa dość fajna, z której też bym zakładał, że właśnie powinna wystąpić jakaś korekta tych spadków. I tym bardziej, że indeks euro także czyta bardzo ładnie FIBO, bo jeżeli popatrzymy sobie w przeszłości, że tu mamy cały impuls spadkowy i później mamy teraz tą korektę wzrostową, to najpierw skupmy się na 61,8. Dokładnie, oj, precyzyjnie bądźmy. No to jeśli jesteśmy precyzyjni i wyznaczamy szczyt dołek, to rynek bardzo ładnie uderzył w strefę 61,8. Próbuję to tu znaleźć. O, tu mamy to miejsce. Dosłownie mega precyzyjnie zamarkowali tą, no na D1 wejdziemy. Dokładnie tutaj. Uderzyli i od razu no, spadli. I teraz mamy nadbicie tej strefy 61,8 i bardzo ładnie to też jest wzniesienie FIBO 77, 77. Przyjmijmy, że zaznaczymy tu jakąś średnią cenę. O, no tak troszkę naciągnijmy ten wykres. To przyjmijmy, że ten poziom także został ładnie zamarkowany, a przynajmniej zbliżyli się. No i teraz mamy łup łup. Więc rynek czyta FIBO. No to mam nadzieję, że skoro w przeszłości był czytany ten, no to teraz także. I jeżeli założymy, że w tym tutaj impulsie wzrostowym ostatni impuls jest tu. Zobaczmy na H4, jak to wyglądało. To stąd spadli w 23,6, po którym zostało od razu ładnie wyprowadzony atak. No i nie utrzymali poziomu 23,6 i zjechali w 38,20. I ten 38,20 jest dużo bardziej mi się podoba, bo tutaj cenę ładnie trzymali. Tutaj było zdrowo handlowanie, zanim ruszyli w górę. Więc ponieważ tutaj był okres fisiowania, no to zakładam, że tutaj też w tej strefie będzie fisiowanie i tak łatwo tej ceny nie oddadzą. Więc indeks euro powinien tutaj wyprowadzić jakąś kontrę. Co najmniej no, w tym najbliższych dniach spodziewałbym się umocnienia euro.
A tym samym osłabiania dolara. Więc taką mam predykcję, czy zwał jak zwał, scenariusz, że od poniedziałku będę próbował szukać buyów na etku i na kablu.